Witaj w usłudze bellyOn, stworzonej w trosce o Twoją ciążę. Dzięki niej będziesz mogła wykonać badanie KTG w klinicznej jakości w komfortowych warunkach domowych. Ta krótka animacja pozwoli Ci zapoznać się ze sposobem użytkowania tej usługi. Zapoznaj się z otrzymaną przesyłką, która pozwoli Ci na samodzielne przeprowadzenie badania. Zestaw zawiera żel do USG, sondę FHR, sondę TOKO, pasy mocujące oraz kabel zasilający sondę. Aby wykonać badanie, niezbędna będzie aplikacja, którą pobierzesz na swój smartfon ze sklepu Google Play i Apple Store poprzez kod QR lub z linku w mailu rejestracyjnym. Za pomocą danych, które uzyskałaś w mailu, możesz teraz zalogować się do aplikacji. Pamiętaj, badanie KTG jest badaniem medycznym. Przygotuj się, gdyż będzie to miało wpływ na jakość zapisu. Aby poprawnie przystąpić do badania, skorzystaj proszę z toalety, zjedz lekki posiłek i przyjmij niewielką ilość płynów. Zarezerwuj minimum 30 minut na badanie. To będzie czas wyłącznie dla Ciebie i dziecka. Nie wykonuj w tym czasie żadnych dodatkowych czynności. Do badania przyjmij pozycję półleżącą, najlepiej na lewym boku. Pamiętaj, zanim przystąpisz do badania, sprawdź, czy telefon jest naładowany. Zabronione jest prowadzenie badania, kiedy aparat telefoniczny podłączony jest do ładowarki. Natomiast podczas badania nie korzystaj z innych aplikacji, poczty, serwisów. Poświęć ten czas tylko na badanie. Przychodzący SMS lub połączenie telefoniczne nie przerywają biegu badania. Nie odbieraj jednak połączenia i nie odpisuj na wiadomości. Zrobisz to po zakończeniu badania. To ma być czas dla Ciebie i dziecka. W trakcie badania zachowaj odległość minimum 1 metra od innych urządzeń elektrycznych, ponieważ mogą zakłócić przebieg badania. Pora na przygotowanie urządzenia. Wyjmij sondę FHR ze stacji dokującej. Następnie włącz ją, przytrzymując dłużej przycisk po lewej stronie. Połącz sondy między sobą. Sondę TOKO połącz do gniazda po prawej stronie sondy FHR. Gdy to zrobisz, usłyszysz wyraźne kliknięcie. Jesteś gotowa do sparowania swojego smartfona z sondą. Wejdź w menu aplikacji, a następnie w zakładkę Urządzenie. Wyszukaj i wybierz w spisie urządzeń dostępnych do sparowania trzy ostatnie cyfry znajdujące się na Twojej sondzie FHR. Następnie naciśnij Sparuj urządzenie. Zanim ostatecznie przymocujesz pasy do brzucha, zalecamy wcześniejsze przypięcie sond do pasów mocujących za pomocą dziurek, które się na nich znajdują. Na spodnią powierzchnię sondy FHR nałóż warstwę żelu do USG wielkości ziarna grochu.
Za pomocą paska przymocuj sondę FHR do dolnej części brzucha. Ciasno, ale wygodnie. Pasy nie mogą zsuwać się ani uciskać brzucha. Pamiętaj jednak, że musisz czuć się komfortowo w trakcie badania. Poruszaj sondą, wykonując koliste ruchy, aż uzyskasz ustabilizowany sygnał bicia serca Twojego dziecka, czyli wskaźnik FHR na aplikacji. Za pomocą paska przymocuj sondę TOKO do brzucha, w jego górnej części, 3 palce nad pępkiem. Jesteś gotowa, by rozpocząć badanie. W tym celu wciśnij przycisk Start w aplikacji. W lewej części ekranu wyświetla się parametr FHR, czyli akcja serca dziecka. Natomiast po prawej znajduje się parametr TOKO, częstotliwość skurczy mięśnia macicy. Podczas minimum 30-minutowego badania będziesz mogła obserwować zapis graficzny akcji serca płodu, górny oraz dolny pochodzący z mięśnia macicy. W trakcie badania możesz poczuć ruchy dziecka. Jeśli tak się stanie, wciśnij okrągły przycisk na dole, po prawej stronie ekranu. Prawidłowe badanie powinno trwać co najmniej 30 minut. Po zakończeniu badania kliknij przycisk Stop. Zapis Twojego badania natychmiast trafi do komputerowego systemu nadzoru położniczego, gdzie zostaje zinterpretowany cyfrowo. W ciągu kilkudziesięciu sekund zapis będzie dostępny w Twojej aplikacji oraz otrzymasz go na maila. W tym samym momencie badanie trafia do Centrum Monitoringu Położniczego oraz opcjonalnie do Twojego lekarza lub położnej, jeśli w formularzu zamówienia podałaś ich kod identyfikacyjny. Pracownik medyczny CMP wyśle autoryzację wyniku bezzwłocznie w czasie do 30 minut. W przypadku nieprawidłowości w wyniku badania pracownik medyczny bezzwłocznie się z Tobą skontaktuje. Zapewniamy Ci ciągły 24-godzinny nadzór i opiekę Centrum Monitoringu Położniczego. Ponadto we wszystkie dni robocze między godziną 9 a 22 możesz skorzystać z dodatkowych, nielimitowanych porad położniczych. bellyOn to bezpieczeństwo i spokój dla Twojej rodziny.